Na kongresie Akademii po Dyplomie Pediatria rozmawiamy o szczepieniach z panią profesor Mieczysławą Czerwionką-Szaflarską. Pani profesor, problem nadal istnieje z szczepieniami. Rodzice się w dużej części uchylają od szczepień. Jak rozmawiać z tymi rodzicami, którzy po prostu nie chcą dzieci zaszczepić?
Ja powiem tak. Rozmawiać musimy, bo to jest nasza rola jako lekarzy, nie tylko jako terapeutów, ale również edukatorów. My musimy przekonywać rodziców o słuszności takiego postępowania. Gdybyśmy nie mieli szczepień, nie wiem, czy byśmy się dzisiaj spotkali, czy byśmy byli w ogóle tutaj jako społecznością, bo to jest rzeczywiście bardzo duży problem.
Spotkali.
Ja muszę powiedzieć, że cały czas mi tkwi w głowie nasza szefowa akcji humanitarnej, która powiedziała w jakimś momencie, gdyby były szczepienia, kiedy ja byłam dzieckiem, nie byłabym dzisiaj chora, bo to są skutki choroby Heinego Medina.
Nie byłam chora.
W związku z tym to jest dla mnie taki jak gdyby przykład przemawiający, że my możemy chronić nasze dzieci od różnych chorób. No już w tej chwili odra się zbliża wielkimi krokami do nas, coraz bardziej już jest, ale coraz bardziej się zbliża do Polski. No a te ruchy antyszczepionkowe, no my wiemy, że szef ruchów antyszczepionkowych zostało mu odebrane prawo wykonywania zawodu, no ale on kwitnie, on jest. Uważam, że my jako lekarze to jest nasz obowiązek, ażeby przekonywać rodziców do szczepień, bo są one bardzo nam potrzebne.